Cześć.
Cześć. Słuchajcie, dzisiejszy odcinek jest dla nas, dla... Dzisiejszy odcinek jest dla nas y, swoistym podsumowaniem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Um, ów mijający rok był dla nas w sumie bardzo przełomowy. Zdecydowaliśmy się dzielić z Wami mm, naszą pasją, jaką są podróże, zwiedzanie. Mm, I chcemy, chcemy w sumie dalej iść tą drogą, chcemy się dalej dzielić, yy, dzielić z Wami tym wszystkim. Mm, dla chłopaków naszych to jest i no jest w sumie bardzo fajna przygoda. Ze mną gorzej, bo pokazanie się, pozwolenie Sławkowi, żeby nagrywał, <laughs> oj, było straszne, szczególnie na początku. Niekiedy jeszcze zdarza się i teraz, ale dajemy, dajemy radę. No i co? Będziemy, będziemy chcieli tą naszą przygodę kontynuować. O, mamy nadzieję, że będziecie z nami. Ja nie wiem, czemu ja dzisiaj cały dzień, cały czas gadam, a Sławek siedzi i nie odzywa się nic. To nie jest tak, że ja go nie dopuszczam do głosu. <laughs>
Chciałbym podsumować, jak u nas wyglądał ten rok pod względem...
O, zabrzmiało bardzo poważnie, no ale podsumowuj. Tim, tim, tim.
Podsumowując zeszły rok, byliśmy w wielu naprawdę bardzo ciekawych miejscach.
Tak.
Część tych miejsc już udostępniliśmy na naszym kanale. Cały czas oswajając się tak naprawdę z tym, że jest z nami ta kamera, jak i ucząc się metodą prób i błędów, jak tworzyć filmy coraz bardziej wartościowe.
Mhm.
Rozbudowujemy to między innymi o media społecznościowe. Na kanale będziecie mogli zobaczyć yy, odnośniki do tych, do tych mediów.
Odnośniki.
Na filmie też pokażemy. Mniej więcej w tym momencie pokażę Wam się Facebook. Tutaj macie odsyłacz do niego, wszystkie linki w, w opisie. Będziemy również na Instagramie, na TikToku
Wszędzie będziemy.
i na Twitterze. Oprócz tego w tym momencie pracujemy nad stworzeniem strony internetowej, która będzie, że tak powiem, ukoronowaniem wszystkich naszych wypraw.
Ze szczegółowym opisem, jak trafić, na co zwrócić uwagę, czy warto, czy nie warto, ponieważ pod tym, pod tym kątem, pod tym kątem został stworzony program, program, kanał.
U nas zawsze w sumie warto.
Ale tak czy inaczej będziemy chcieli,
Ale dzielimy się po prostu naszym zdaniem.
tak czy inaczej będziemy chcieli Wam to pokazać. Jeśli by, mielibyście jakieś uwagi co do powsta- powstającego kanału, wszystkie sugestie bardzo mile widziane.
Wszystkie sugestie bardzo mile widziane.
Na pewno będziemy chcieli mm, sprostać oczekiwaniom i cały czas się szkolić, a przy okazji dobrze bawić.
A przy okazji dobrze bawić.
A jak żeśmy się bawili, to możecie zobaczyć właśnie teraz.